Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku przeglądu newsów. Cyberpunk 2077 dostał złoty status i trafił do tłoczni. Już nic nie powinno przeszkodzić w pojawieniu się gry na rynku w ustalonym terminie. Dla przypomnienia, premiera już 19 listopada. Premiera filmu Duna została przełożona prawie o rok. Film pojawi się w kinach dopiero 1 października 2021 roku. Dla branży filmowej nastały nie najlepsze czasy. To nie jedyna produkcja, gdzie premiera została przesunięta. Chyba nie muszę mówić, z jakiego powodu. <coughs> Japońscy gracze krytykują Sony. Pewnie zapytacie dlaczego. Wszak prezentacja youtuberów z kraju kwitnącej wiśni raczej była dla japońskiego odbiorcy udana. To w czym rzecz? Sony postanowiło zmienić funkcję przycisków na padzie. W Japonii krzyżyk zawsze służył za anulowanie, a kółko za potwierdzenie. Teraz japońscy gracze będą musieli zmienić swoje przyzwyczajenie, bo od teraz krzyżyk w Japonii, jak w innych rejonach, akceptuje, a kółko służy do anulowania. Dla japońskich graczy jest to mało intuicyjne, bo w ich języku kółko oznacza dobrze lub poprawnie, a krzyżyk oznacza nie lub niedostępne. Need for Speed Hot Pursuit Remastered już oficjalnie. Poznaliśmy polskie ceny. Na Xboxa wyceniono ten tytuł na 180 zł, a na PlayStation 4 na 170 zł. I jak dla mnie te kwoty to nieporozumienie. Wersja Remastered praktycznie niczym się nie różni od wersji z 2010 roku. Phil Spencer, szef marki Xbox, w wywiadzie dla redakcji Wired wypowiedział dość ciekawe słowa. Cytuję. Myślę, że 8K to inspirująca technologia. Urządzeń mających możliwość wyświetlania tej rozdzielczości tak naprawdę jeszcze nie ma. Wydaje mi się, że od 8K dzieli nas wiele lat, o ile kiedykolwiek będzie to standardem w grach wideo. Koniec cytatu. Zaraz, zaraz, a przypadkiem Microsoft nie twierdził, że Xbox Series X pozwoli na wyświetlanie gier w 8K? I chyba zostawię to bez komentarza. Z serii z archiwum X. PlayStation 5 posiada tajemnicze śruby w obudowie. Według dziennikarzy po odkręceniu ich będziemy mieli możliwość wymiany bocznych białych paneli na inne. Jeśli to prawda, to ja chcę wymienić je na te. Jest to fanowski projekt, ale wygląda niesamowicie i Sony powinno zatrudnić tego kolesia do projektowania edycji specjalnych PlayStation 5. Microsoft prezentuje 20 gier, które odpalimy na Xbox Series X w 4K, w 60 klatkach na sekundę i z HDR. Nowy Xbox pręży muskuły, tylko jest jeden szczegół. Są to gry na starą generację i nie każdą z tych gier odpalimy w stałych 60 klatkach. Tak wiem i tak jest to lepiej niż na PlayStation 5, bo jak na razie Sony tak naprawdę nic nie pokazało, a przynajmniej nie w temacie wstecznej. Tylko że ja czekam na gry na nową generację i chcę wiedzieć, jak one będą działać na nowych sprzętach. Do październikowej oferty PS Now trafią m.in. Days Gone i MediEvil. Pierwszy tytuł podobnie zniknie z niej na początku 2021 roku, ale i tak te dwie gry są naprawdę niezłe i aż szkoda, że usługa PS Now nie jest dostępna w Polsce.
Xbox Series X z funkcją automatycznego dodawania HDR do gier, które nie posiadają tej opcji. Podobno rezultaty są oszałamiające. Szkoda, że jak na razie Microsoft skupia się bardzo mocno na wstecznej i nie pokazuje nowych gier. Ale zapewne nie ma co pokazać, wszak start nowej generacji zawsze borykał się z problemem braku gier na next gen. I wsteczna Xboxa może trochę uratować sytuację i problemu nie mam w co grać. W sieci pojawiło się wideo porównujące grafikę gry NBA 2K21 z PS4 i PS5. I muszę przyznać, że wersja na PS5 wygląda naprawdę wyjątkowo dobrze, a nawet powiedziałbym, że świetnie. Różnice między PS4 i PS5 są ogromne. Odbicia, cienie, kibice czy same modele koszykarzy wyglądają na next gen genialnie. Polak skazany przez polski sąd za nielegalne rozpowszechnianie filmów. Polski pirat musi zapłacić 48 milionów poszkodowanym firmom. Ale to nie wszystko. Został także skazany na rok więzienia w zawieszeniu. Wyrok dość ostry, ale gdy poznajemy szczegóły sprawy, to wszystko staje się jasne. 25-latek miał własną witrynę, gdzie udostępniał pirackie kopie filmów za pieniądze. Prał brudne pieniądze, inwestując w nieruchomości i w kryptowaluty, czyli biznes internetowy po polsku. I tym mało optymistycznym akcentem kończę ten przegląd newsów. Pozdrawiam i do usłyszenia.